Jeżeli chodzi o uczestników tej konferencji, to bardzo się cieszę, że można spotkać tutaj co roku te same twarze oraz nowe osoby. To jest niezwykle ciekawe, że każdy z nich wraca tutaj z taką inspiracją do tego, żeby na nowo przedstawiać kolejne swoje wyniki badań. Każdy z nich ma stąd dobre wspomnienia i ta atmosfera tej konferencji jest niezwykle ważna dla nich.
Konferencja Nauka i Pasja była moją pierwszą konferencją jeszcze parę lat temu jako studentki i tak naprawdę było takim moim wejściem w świat nauki i dzięki temu teraz mogę się rozwijać i pracować na uczelni jako pracownik naukowo-dydaktyczny. I tak samo w tym roku przyjechałam ze studentami, żeby im pokazać, że nauka wcale nie jest straszna i że naprawdę można dużo wynieść z poznania nowych ludzi, poznania nowych perspektyw naukowych i zrobienia czegoś więcej niż tylko siedzenie na zajęciach i studiowanie.
Ta integracja i ta kwestia związana właśnie z możliwością wymiany swoich opinii, spostrzeżeń, takich doświadczeń, nie tylko wyników badań, ale też takiej normalnej praktyki, którą na co dzień w swoich kołach wykonują, to to jest to, co jest niezwykłą zaletą tej konferencji.
Jestem doktorantem w Szkole Doktorskiej KUL i od kilku lat prowadzę też takie badania dotyczące analizy mediów jako moje hobby i pasja, też związane z drogą zawodową i akademicką.
Ta konferencja i te wystąpienia pokazały, że nauka jest wielka i tak naprawdę ta pasja i nauka powoduje, że my możemy się inspirować podczas takich spotkań.
To jest taki mój debiut, jeśli chodzi o konferencje naukowe, bo zanim właśnie rozpocząłem naukę w szkole doktorskiej, wcześniej takie badania realizowałem właśnie na zasadzie pasji, tak jak tutaj właśnie tytuł dzisiejszej konferencji na to wskazuje, że warto te dwie rzeczy łączyć. No jest to na pewno dla mnie okazja do zapoznania się z ważnymi trendami badawczymi, to też okazja właśnie do wymiany poglądów i rozwoju.
Tematem mojej prezentacji była analiza metabolomiczna biomarkerów nowotworu nerki. Przedstawiłam tam wyniki badań, które miały na celu porównanie zawartości związków małocząsteczkowych w tkance zdrowej i nowotworowej pochodzących od tego samego pacjenta i wykazanie różnic. Uważam, że konferencje pozwalają na właśnie nawiązanie różnych kontaktów, a także tematy, które prezentowali inni uczestnicy, były bardzo inspirujące i ciekawe.
Większość uczestników to są osoby, które po raz pierwszy biorą udział w konferencji. Różny czas oczywiście został poświęcony wcześniej, bo niektórzy to pracowali wiele miesięcy, niektórzy może trochę krócej, ale na pewno jest to pierwsze doświadczenie, które uczy ich, jak przedstawić temat, w jaki sposób uporządkować prezentację, Jaka będzie reakcja widzów, odbiorców na to, na ich prezentację i część z tych osób na pewno będzie tę karierę jakoś tam w przyszłości kontynuować, jeśli nie naukową, to biznesową.
Tematem mojej prezentacji jest raportowanie ESG i to, jak ono jest wdrażane, ponieważ od tego roku weszły zupełnie nowe regulacje zobowiązujące duże spółki giełdowe do raportowania sprawozdawczości zrównoważonego rozwoju za rok ubiegły 2024. Dla mnie to zdobycie kolejnego doświadczenia na konferencji, poznanie innych osób, które też się tym zajmują i wysłuchanie również ciekawych referatów.
Miałyśmy prezentację na temat autonomicznych systemów uzbrojenia, która właśnie głównym takim tematem było właśnie, czy te systemy działają w sposób etyczny, jakie prawa, jak możemy w ogóle mówić, kogo obciążać prawem, kiedy taki system się pomyli i co to tak naprawdę jest, bo to jest tak naprawdę mało popularny i znany system. To jest nasza tak naprawdę pierwsza konferencja, <laughs> więc no tak naprawdę na początku był lekki stres, wiadomo, jak zawsze, bo pierwsze nowe doświadczenie, pierwsze wystąpienie, ale teraz mogę szczerze powiedzieć, że bym to bardzo chętnie powtórzyła.
Ta konferencja cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem już od lat. Co roku obserwuję stopniowy wzrost poziomu prezentowanych abstraktów. W tym roku również wprowadziliśmy sesję posterową, ponieważ tak dużo obserwowaliśmy właśnie zgłoszeń na naszą konferencję.
Temat mojej prezentacji to zastosowanie metabolomiki i obrazowania spektrometrią mas w identyfikacji biomarkerów raka pęcherza moczowego.
Dzisiaj było bardzo interesująco. Większość prezentacji na dzisiejszym spotkaniu dotyczyła chorób nowotworowych, diagnostyki chorób nowotworowych, markerów, które mogą znaleźć zastosowanie w diagnostyce tychże chorób. Także mogliśmy usłyszeć o badaniach in vitro, czyli badaniach na komórkach nowych cytoterapeutyków, no ale także starych, takich jak oksaliplatyna.
Bardzo duża różnorodność tematyczna, jeżeli chodzi o ten obszar zrównoważonego rozwoju, wielość wystąpień.
Te wszystkie wystąpienia były naprawdę interesujące. Widać też, że sam zrównoważony rozwój jest bardzo szeroko analizowany w różnych dziedzinach. Był sektor kosmetyczny, był sektor drogowy, także naprawdę duża dawka wiedzy.
Możemy powiedzieć, że ten zrównoważony rozwój, ten panel wprowadza nam taką ogromną interdyscyplinarność, co jest we współczesnej nauce bardzo cenne.
Ja jako doktorantka też muszę się wywiązywać z pewnych zadań, a konferencje po pierwsze są świetnym sposobem na to, żeby właśnie kształtować swój dorobek naukowy, a po drugie też zawierać bardzo ciekawe znajomości i rzeczywiście jest to super miejsce, gdzie można podzielić się wiedzą.
Przyjechałem do Państwa na konferencję z przeprowadzonym przeze mnie badanie, które dotyczyło wykonania modelu ekonometrycznego na bazie regresji wielorakiej. Taka konferencja to jest naprawdę świetne tak naprawdę miejsce, takie przedsięwzięcie, w którym Studenci mogą zaprezentować swoje zainteresowania, swoje przeprowadzone badania.
Przyjechałem tutaj zaprezentować projekt, który jest formą współpracy pomiędzy różnymi instytucjami, ale ukierunkowany na osoby z niepełnosprawnościami. Projekt się ich, myślę, tutaj idealnie wpisuje właśnie w formułę tej konferencji, bo my naukowcy właśnie podchodzimy z pasją i chcemy tworzyć rozwiązania, które będą służyć pomocą osobom niepełnosprawnym.
Do Rzeszowa przyjechałam z tematem pustyń informacyjnych, wypełnianie pustyń informacyjnych na podstawie treści audiowizualnych, na przykładzie telewizji regionalnej TVP3 Rzeszów. Byłam rok temu, w tym roku wróciłam właśnie ze względu na poziom i różnorodność tych referatów, które przedstawiali prelegenci.
Myślę, że może być też podstawą ta konferencja do tego, żeby powstawały takie partnerstwa, może wspólne publikacje, właśnie łączące różne obszary. I tego zdecydowanie tym młodym naukowcom życzę.